Cześć, jesteśmy w mojej kwaterze Debracena. Jak widzicie, po troszku sobie rwę. Te owoce są już dojrzałe. Postaram się Wam zaprezentować taki charakterystyczny, biały, wypełniony środek i niecieknący owoc. Dopiero nadaje się do rwania. Ale do rzeczy. Sytuacja aktualna na rynku wiśniowym. W hurcie na Broniszach sobota i niedziela to były słabe. Natomiast dzisiaj już widać lekkie ożywienie. Nie za sprawą zmniejszenia towaru, a za sprawą zwiększenia popytu, czyli ilości kupców. Ceny to między 11 a 13 zł, w zależności oczywiście od kalibru. Tutaj akurat mi się tak urwały, powiedzmy, schemat dobre akurat do pokazania aktualnej sytuacji. Tak wygląda mniej więcej słodka wiśnia w takim kalibrze z nienawadnianego sadu, a tak by wyglądała w tym roku wiśnia z sadu nawadnianego. Wiadomo, że te cieszą się większym zainteresowaniem. U mnie woda leci po troszku już od 2 tygodni, więc akurat to, co rwę, jak widzicie, w takie klateczki po 4 kilo netto. Dogadałem się z pewnym znajomym, rwę po 4 zł za kilogram. Towar wysokiej klasy, jak na ten rok, taka średnica 22-24 mm. Co do skupu wiśni mrożeniowej, na razie jeszcze mamy przepychanki w okolicach złoto 82 za kilogram. Dotarła dzisiaj do mnie informacja ciekawa co do startu takiego przetwórczego giganta, który ma zacząć skupować przemysłową wiśnię po złoty 50 lokozakład, więc jeżeli to się potwierdzi oficjalnie, będzie to całkiem przyzwoita cena, bo będzie to około złoty 20 w skupie. Jak na razie popyt na takie wiśnie, no na takie rwane z ogonkiem i na takie rwane bez ogonka, okazuje się całkiem przyzwoity, co dobrze, dobrze wróży na dalszą część sezonu. Jeśli rynki hurtowe i eksport owoców odbierze wiśnię słodką, to jest dobry prognostyk na cenę wiśni mrożeniowej. Pogoda jest bardzo sprzyjająca, przede wszystkim do pracy, bo wiadomo, nie mordujemy się w tym pole, jak widać po mnie od rana w bluzie. Dobrze też to prognozuje, jeśli się sprawdzą synoptyków przewidywania a propos deszczu, może nam ta łutówka jeszcze urosnąć i tej masy będziemy mieli wiadomo więcej. Daj Boże, żeby prognozy się sprawdziły. Cześć!